Cześć, z tej strony Moto Świr i dzisiaj będziemy odpakowywać tą oto paczkę i zawartość znajduje Skodę 105L, więc otwórzmy i zaczynajmy odcinek, więc intro. No więc tak się prezentuje model po odpakowaniu. Może nie odpakowaniu, a z wyciągnięcia z paczki, więc teraz. No jak można zauważyć, model ma tutaj z podstawką. No i teraz weźmy tutaj to plastikowe, tak, dajmy, otwórzmy to z tego plastikowego, odkręćmy, no i zobaczymy potem detale. I tak Skoda się prezentuje po wyjęciu tego plastikowego dioramki. O, dioramka, przypomniałem mi się. Dioramka i śruby to są, to jest trójkąt śruby, wzór, więc odkręćmy, no i zobaczmy detale. Ten model to Skoda 105L od firmy Hachette. Sprawdźmy teraz detale, jakby ktoś nie zauważył. Jest już tło czarne i taka platforma obrotowa. No ale teraz skupimy się na detalach tego modelu, a potem na opisie. Plusy są takie z przodu. Zderzak jest oddzielnym elementem. Tu mamy czarne. Grill jest oddzielnym elementem. Jest tu namalowane logo Skody i w ogóle. Lusterko jest oddzielnym elementem, jak tu widać, i wycieraczki również. Przejdźmy teraz do boku. Z boku mamy tak namalowane klamki. Jak widać, nawet na klamce tutaj mamy wejście na kluczyk. Felgi są bardzo ładnie, mi się podobają, starannie odwzorowane. I jeszcze chciałbym zaznaczyć tak do lusterka. Tutaj można znaleźć, że tutaj nie jest czarne, ino pomalowane. Więc się postarała.
Z tyłu to mamy tak. Spoiler, napis Skoda 105L. Spoiler oczywiście jest oddzielnym elementem. Światła, które też są oddzielnym elementem i no niestety są tu pomalowane, no ale to można, no tak lekko. Tutaj mamy chromowy zderzak. To samo jak na przodzie, czyli te czarne i wydech, który jest kolorystycznie. Teraz przejdźmy do boku. Z boku mamy to samo, czyli klamki, tak, tutaj jest ten filtr czy coś, tutaj mamy wlew paliwa i felgi, które są bardzo ładnie odwzorowane, więc teraz przejdźmy do minusów tego modelu. Pierwszym minusem z przodu jest zderzak, gdzie tutaj jakby nie jest tak przyklejony, więc on się rusza, ale to jakby ten model nie służy do zabawy, więc nie służy, więc nie przeszkadza nikomu. Z boku, z tego boku nie możemy się do niczego przyczepić. Z tyłu do czego można się przyczepić, że tutaj nie jest dokolorowana ta część kierunkowskazu. Z tego boku można się przyczepić, że wlew paliwa nie jest tak do końca pomalowany, ale to już takie tak. I kolejną wadą to jest lakiernictwo, gdzie tutaj są lakier. No i to na tyle z wady tego modelu. Przejdźmy teraz do opisu jego. Teraz będzie krótka historia tej Skody, bo więcej historii będę udzielał na osobnej serii, gdzie będzie więcej informacji o tych modelach, ale zacznijmy tak krótko, przeczytam wam. Szkoda 105 była uboższą wersją modelu Szkoda 120 odróżniała się przede wszystkim słabszym silnikiem i skromniejszym wykończeniem. Występowała w trzech podstawowych wariantach wyposażenia: podstawowej S oraz luksusowej L i GL. Podstawowy model 105S nie miał opuszczanych szyb w tylnych drzwiach, pomimo iż w tym czasie stanowiły one standardowe wyposażenie Audi w wersji 4 i 5 drzwiowych. W sierpniu 1981 roku w wersji wyposażeniowej L okrągłe reflektory przednie zostały zastąpione Prostokątnymi, jak widać. Były one montowane aż do kolejnej modernizacji nadwozia w lipcu 1983 roku. No i to tyle na temat jakby tej Skody 105L. No to tyle, więc żegnam Was. Pa!